Składniki odżywcze są podstawowym źródłem energii dla organizmu. To związki występujące w produktach spożywczych, które po spożyciu są trawione i przyswajane. Tymi, których potrzebujemy w największej ilości, są węglowodany, tłuszcze i białka. Węglowodany znajdują się w produktach zbożowych i owocach. Tłuszcze w olejach, orzechach, nasionach czy awokado. Białka najwięcej kryje się w mięsie, jajach oraz nasionach roślin strączkowych. Do prawidłowego funkcjonowania organizmu konieczne są także witaminy i składniki mineralne. Nasz organizm w niemal siedemdziesięciu procentach składa się z wody. Woda nie dostarcza energii ani substancji budulcowych, jednak jest składnikiem, którego niedobór odczuwamy najszybciej. Szacuje się, że organizm do prawidłowego funkcjonowania potrzebuje aż sześćdziesięciu składników odżywczych, w tym około czterdzieści zalicza się do tak zwanych niezbędnych, co oznacza, że należy je dostarczyć z pożywieniem. Pozostałe składniki nasz organizm jest w stanie wytworzyć sam. Pamiętaj, kluczem do zdrowia jest zachowanie balansu w spożyciu każdego ze składników. Zarówno nadmiar, jak i niedobór każdej substancji może być dla nas szkodliwy.